Następny odcinek, dwa dni do walki, dzisiaj tylko trzy rundy walki z cieniem. Eee, eksplozywnie, przerwy, przełożymy to na walkę, czyli walka z cieniem, tak jakbym walczył z przeciwnikiem. I to będzie wszystko. Jutro chill out, a sobota dzień próby. Chodźcie, chodźcie. Dobra, dzisiaj już nie mam się w ogóle zmęczyć, tylko trzy rundy po trzy minuty, tak żeby e, przyzwyczaić się do czasu, do walki. Dzisiaj to już jest chill out, totalny, tak? A jutro rano wsiadamy, lecimy, e, będzie konferencja, nagramy film z konferencji, z ważenia, zobaczymy, jak tam waga. Pewnie później sto dwadzieścia już zszedłem. Ech, no i czekamy na sobotę. Trzy i ostatni. No i to by było na tyle na dzisiaj. Wiem, że trening nie wyglądał zbyt imponująco. A najgorszy błąd, jaki możecie zrobić, to przed samą walką próbować nadrobić to, czego jeszcze nie zrobiliście. To, co miałem zrobić, zrobiłem wcześniej. E, teraz trzeba tylko się zregenerować, nabrać głodu do walki, żeby się chciało wyjść na ten ring i bić po prostu. Najgorszy błąd, pamiętajcie, na sam koniec przycisnąć, zmęczyć się i wtedy, kiedy nadejdzie dzień walki, być wykończonym. Macie być wypoczętymi i gotowymi do walki. Dzięki bardzo, do następnego odcinka. Cześć.